W Dziewierzewie w gminie Kcynia znajduje się ekomłyn Kazimierza Jachymskiego. To znany w okolicy producent mąki ekologicznej.
Jak ja przejąłem gospodarstwo w 79, to był taki boom na nawozy, na opryski i na uzyskiwanie coraz większych plonów. No i oczywiście jako młody człowiek tak samo, że tak powiem, w ten nurt się wciągłem. Ale stosując te nawozy, opryski, obserwowałem pole. No i widziałem, ile tego idzie coraz więcej i zacząłem się zastanawiać, ile ta ziemia wytrzyma. W 2004 roku po obserwacji i po analizach, po rozmowach zdecydowaliśmy się na prowadzenie gospodarstwa metodami ekologicznymi.
Z czasem pan Kazimierz przekazał gospodarstwo synowi, który również prowadzi je w systemie ekologicznym. Sam w 2012 roku podjął decyzję o budowie niewielkiego młyna. Jego mąki posiadają certyfikat rolnictwa ekologicznego.
Zaczęła się mała produkcja, przetwórstwo zbóż z naszego własnego gospodarstwa. Uprawialiśmy orkisz, żyto, pszenicę, z których robiliśmy mąki. W późniejszym czasie wprowadziliśmy inne zboża, takie jak płaskurka, samopsza, a od 2 lat nawiązaliśmy współpracę też z Uniwersytetem Rolniczym w Bydgoszczy i żeśmy od nich otrzymali pradawne ziarno pszenicy okrągłoziarnowej, z której też robimy mąki na chwilę obecną. Nasze gospodarstwo zajęło drugie miejsce w konkursie na najlepsze gospodarstwo towarowe ekologiczne w Kujawsko-Pomorskim. Mam bardzo dużo podziękowań, wyróżnień. Satysfakcja z tego jest duża.
Okazuje się, że zainteresowanie mąką ekologiczną jest duże, zwłaszcza wśród klientów detalicznych.
Zacząłem pozyskiwać klientów na takich targach międzynarodowych, na targach takich dużych polskich ekologicznych, Polagra, Natura Food w Łodzi. Moja firma należy do organizacji i te organizacje udostępniały nam swoje stoiska, więc tam klient brał, ostrożnie próbował, a potem zamawiał. Także wysyłamy dużo bardzo. Są też piekarnie, które biorą, a przede wszystkim biorą klienci, którzy na tych targach takich właśnie, czy tam festynach, popróbują ten produkt, posłuchają, jak opowiadam o produkcji. Mam już swoich klientów, którzy nie tylko przychodzą po mąkę, ale też porozmawiać. I to jest takie, mówię, to jest ten sukces taki.